24 października 2021 roku. Jesień. Drugi raz, nielegalnie według władz, przyjechałem do Białowieży pod koniec października z włoską dziennikarką, aby spotkać się z jedną z mieszkanek na wywiad. Początkowo miała być naszą fikserką, przewodnikiem dla dziennikarzy. Naiwnie wydawało mi się, że pokaże nam od kuchni, jak działają lokalni aktywiści, a my będziemy mogli ich opisać, gloryfikując humanitarne działania podejmowane przez mieszkających tu ludzi. Po pierwsze, nasza fikserka nie stawiła się na spotkanie, po drugie, nie odbierała telefonu. Gdy się w końcu spotkaliśmy pod jej domem, zapytała, co chcielibyśmy wiedzieć, ponieważ jej się spieszy. Teraz, po miesiącach przebywania w jej środowisku, wiem, że nie była w łatwej sytuacji, ponieważ atmosfera panująca w grupie lokalnych aktywistów była wtedy bardzo napięta. Szczególne napięcia towarzyszyły dzieleniu się na zewnątrz informacjami dotyczącymi ich działalności. W małej społeczności łatwo o nawarstwiające się konflikty. Inni mają głęboką paranoję związaną ze zdradzeniem kulis ich działalności i ewentualnych konsekwencji represyjno-karnych. Na własne uszy słyszałem, jak jeden z aktywistów bardzo nieprzychylnie mówił o jednej osobie, która przekazała dziennikarzom jakieś nagrania z Białowieży. Inny poddany był ostracyzmowi, ponieważ wwiózł dziennikarza jednego z internetowych portali do miasteczka oraz pozwolił nagrać z ukrycia scenki z żołnierzami kupującymi alkohol w sklepie. W tamtym okresie aktywiści codziennie mieli do czynienia z doświadczeniami, po których żołnierze byliby wysyłani do kliniki psychiatrii i stresu bojowego na Szaserów w Warszawie. Niezliczona ilość migrantów prosiła za pośrednictwem tajnych grup na Signalu o pomoc. W lesie były całe rodziny, które wymagały natychmiastowej pomocy medycznej. Aktywiści mieli do czynienia z migrantami ze złamaniami otwartymi, głęboką hipotermią, z cukrzycowymi zapaściami, z ranami szarpanymi od ugryzień psów i ranami ciętymi od drutu żyletkowego. Trochę dalej robiono w lesie USG ciężarnej, a jeszcze gdzie indziej przyjęto poród. W Hajnówce, w szpitalu, z przyczyny głębokiej hipotermii zmarła znaleziona w lesie przez mojego kolegę kobieta, która wcześniej poroniła. Ogrzewanie zmarzniętych ciał i pojenie odwodnionych do granic możliwości ludzi było chlebem powszednim bliżej niż 2 kilometry od miejsca, w którym spotkaliśmy się z naszą rozmówczynią. Wywiad był krótki i bardzo ogólny. Telefon kobiety, z którą się spotkaliśmy, wibrował non-stop. Pewnie jej grupa pomocowa była pomiędzy jedną a drugą akcją ratunkową. W tamtych dniach ludzie zaangażowani w potajemną pomoc mogli sobie pozwolić tylko na kilka godzin snu na dobę. Wyjechaliśmy stamtąd ze świadomością, że pod naszym nosem dzieją się rzeczy ważne, które trzeba nagłaśniać, o których trzeba mówić, aby więcej się nie zdarzyły, aby wpłynąć na ministrów, którzy jednym podpisem pod dokumentem decydują o życiu lub śmierci ludzi w sytuacji granicznej. Jeżdżąc z dziennikarką po okolicy mieliśmy okazję obserwować jeszcze dwie interwencje. Obie odbyły się w ciągu dnia i obie miały dość dramatyczny przebieg.
Dostaliśmy cynk, że w Hajnówce znaleziono jakąś grupę uchodźców z Syrii i że niedługo odbędzie się interwencja służb. Na miejscu okazało się, że jest już tam pełno kamer telewizyjnych, aparatów i niewielka grupa aktywistów. Stał też już radiowóz, a obok dwóch policjantów z drogówki i jeden starszy w furażerce, który chyba dyrygował pozostałymi. Policjanci mieli nastawienie neutralne, nie awanturowali się. Jeden miał nawet odsłoniętą twarz. Dwóch pozostałych przypomniało sobie o covidzie i założyło maseczki. Zachowywali się spokojnie. Wszystko działo się na przedmieściach miasteczka w sąsiedztwie domków jednorodzinnych. Na jednej z nieogrodzonych działek stał w kącie niewielki srebrny garaż zbudowany z falistej blachy. Za garażem była niewielka zarośnięta już trawą hałda ziemi. Gdzieś pomiędzy tym wszystkim syryjska rodzina zdecydowała się spędzić noc. Nad ranem jednak ktoś ich zauważył i zadzwonił po policję. Ktoś z uchodźców, wieszcząc zbliżające się kłopoty, dał znać aktywistom. Oni przywieźli uchodźcom suche i ciepłe ubrania oraz podjęli szybką decyzję, żeby poinformować media i w ten sposób na miejscu zjawiło się wiele osób. Od razu na miejscu przebrano Syryjczyków. Przed przyjazdem innych służb policjanci pozwolili jednej z syryjskich dziewczynek pójść do pobliskiego domu, aby mogła skorzystać z toalety. Niby normalna rzecz, ale gdy opowiadałem tę historię znajomemu dziennikarzowi, przerwał mi. Czujesz to? Opowiadasz o tym, że facet pozwolił dziewczynie pójść do toalety i zrobił to w akcie łaski na prośbę zgromadzonych wokół ludzi, którzy go o to poprosili? To nie jest żadna łaska pozwolić nastolatce skorzystać z kibla. Trudno nie przyznać mu racji. Przywykliśmy już jednak do tego, że służby przy granicy nie szanują godności zatrzymanych osób, traktują je jak najgorszych bandytów i normą jest, że nie pozwolono by skorzystać dziewczynie z toalety w trakcie wykonywania czynności wobec ujawnionej grupy. Druga z dziewczyn miała uraz stopy, więc wezwano pogotowie. Chwilę później przyjechali busikiem zamaskowani strażnicy graniczni. Nabuzowani złością w pośpiechu kazali wszystkim się spakować i zaprowadzili, szarpiąc za ręce, do samochodu. Rodzina składająca się z dwóch dorosłych osób, dwóch dziewczyn i dwóch chłopaków została wywieziona gdzieś w nieznanym kierunku. Dziennikarze, prawnicy i aktywiści rzucili się w pogoń za furgonetką. Na miejscu została tylko sterta mokrych ubrań wraz z innymi rzeczami osobistymi Syryjczyków. Kobiety mieszkające obok zaczęły zbierać ubrania, żeby je wyprać i przekazać aktywistom na poczet kolejnych interwencji. Jedna z pań znalazła inhalator należący do chłopaka chorego na astmę. Przebierając się, prawdopodobnie odłożył przedmiot na chwilę i o nim zapomniał. Na ulicy stała jeszcze karetka pogotowia z medykami udzielającymi pomocy Syryjce. Obecna na miejscu Sława Rafalak, gdańska aktywistka, która przyjechała dzień wcześniej na protest pod placówką Straży Granicznej w Michałowie, podeszła do karetki, aby przekazać inhalator. Drzwi otworzył lekarz i na prośbę o przekazanie leku dziewczynce, żeby mogła go później oddać swojemu bratu, zrezygnowany powiedział: ale oni się już nie zobaczą.
Lekarz zasunął z powrotem drzwi od ambulansu. Zmroziło nas. To zabrzmiało jak wyrok. Jedna z kobiet, szlochając, powiedziała, że mogły chociaż tę jedną dziewczynę, co była w toalecie, ukryć w domu, nikt by się nie zorientował. Historia na szczęście potoczyła się lepiej, niż można było się spodziewać. Być może otoczka medialna i działania aktywistów pomogły. Cała rodzina została przewieziona do ośrodka w Białymstoku. Tam gdańskie aktywistki zostały ich pełnomocniczkami. A dziś wszyscy uchodźcy z grupy są w Niemczech. O drugiej z interwencji dowiedzieliśmy się podobnie. Od znajomego mającego wtyki u aktywistów. W lesie na granicy strefy znajdowała się grupa Somalijczyków. Pewnie nie mieli opłaconego kuriera, który by ich zabrał na zachód, ani pomysłu, co dalej mogą zrobić. Poprosili więc aktywistów o interwencję oraz pomoc w złożeniu wniosków o ochronę międzynarodową w Polsce. Siedzieli na ziemi na skraju lasu, może 100 metrów od drogi. Była to grupa mężczyzn i kobiet wyglądających na około 25-30 lat. Później okazało się, że niektórzy mają dużo mniej niż 20. Nie wszyscy mieli buty. Młody chłopak mówiący najlepiej po angielsku pokazał butelkę z wodą, którą nabrali z kałuży. Wyglądało to na pierwszy rzut oka jak uryna. Wypisano pełnomocnictwa, a następnie aktywiści zaczęli wyprowadzać uchodźców z lasu. Po raz pierwszy widziałem wtedy czarnoskórego człowieka w Puszczy Białowieskiej. Wizualnie wydawało mi się to zupełnie niespotykane. Zrobiłem serię zdjęć bosych ludzi idących na tle sosnowego lasu. Niektórzy nie mieli siły iść i z każdym krokiem słabli, pojękując z bólu z powodu igieł i szyszek wbijających im się w stopy. Gdy przeszli już niewidzialną granicę strefy objętej stanem wyjątkowym, posadzono ich na łące po drugiej stronie ulicy. Tam czekano na przyjazd pogotowia oraz Straży Granicznej. Jedna z kobiet dostała chyba ataku paniki i zaczęła się dusić. Aktywiści ściągnęli z niej niezliczoną ilość swetrów i koszulek, którymi próbowała się ogrzać w zimnym jesiennym lesie. Od strony Narewki przyjechała terenówka z cynicznym oficerem ze Straży Granicznej oraz wojskowa ciężarówka z dwoma zamaskowanymi żołnierzami. Facet od początku robił sobie żarty z uchodźców i wytykał im, że nawet nie rozumieją, o co proszą po angielsku. Sam zresztą znał po angielsku tylko parę słów. W którymś momencie, śmiejąc się, powiedział do Somalijczyka, że już niedługo wywiozą ich na druty. Jedna z aktywistek głośno zaprotestowała przeciwko takiej postawie, na co facet stwierdził, że tylko żartował. Cała grupa została poprowadzona do ciężarówki. Nakazano migrantom wejść po drabince na pakę. Niektórzy sobie z tym nie radzili, więc jeden z aktywistów wgramolił się na górę i próbując ulżyć kobietom, pomógł zająć miejsca. Żołnierz, który to obserwował z dołu, otrzymał soczystą wiązankę bluzgów od aktywisty. Poruszony sugestią o tym, że jest bezdusznym bandytą, przyłączył się do pomagania. Wcześniej już, podczas próby wybielania się i dyskutowania o zasadności jego działań, otrzymał kilka podobnych sugestii ode mnie i innych kolegów fotografujących zdarzenie.
Ciężarówka z migrantami na pokładzie ruszyła, lecz nie w stronę placówki SG w Narewce, tylko w przeciwnym kierunku, w stronę Babiej Góry, gdzie znajduje się droga prowadząca do Starego Masiewa leżącego wzdłuż pasa granicznego. Kawalkada dziennikarzy ruszyła za ciężarówką, ale została zatrzymana na wjeździe do strefy przed wioską. Policjanci zastawili drogę swoimi ciałami i przepuścili tylko ciężarówkę, która powolutku pojechała w stronę Białorusi. Niewiele osób odważyło się w szczegółach zreferować, jak wyglądały tamte dni w strefie przy granicy. Najodważniejszą jak dotąd osobą, która otworzyła się i opowiedziała o swoich przeżyciach, jest niespełna 30-letni Emil, który od samego początku uczestniczył w akcji humanitarnej w okolicach Białowieży. Jaki był najtrudniejszy dzień, który pamiętasz z tej jesieni? Zapytałem go któregoś razu. Opowiedział mi następującą historię. Pracowałem wtedy w jednym z białowieskich hoteli. Pamiętam, że kierownik dowiedział się, że pomagam uchodźcom i układał mi grafik tak, żebym jak najczęściej przychodził na nocki. Gdy w lesie uświadamiałem sobie, że za chwilę muszę iść do pracy, to był czas największego stresu. Nocka uchodźcza, nocka hotelowa, dzień przerwy na spanie i znowu nocka uchodźcza, nocka hotelowa. A pomiędzy tym wszystkim po parę godzin dniówki, bo było nas za mało ludzi w obsadzie. To był zły czas. To był taki dzień, że byłem strasznie zmęczony. Nawet nie chciało mi się jeść. Mieszkaliśmy wtedy w budynku poczty, bo u nas na Podolanach był remont. Słowem wstępu zaczyna opowieść. Pamiętam, że tego dnia przyszedłem po nocce o 7:30 i od razu położyłem się spać. Za chwilę obudził mnie telefon. Dzwoni mój znajomy Piotrek i mówi: słuchaj, jest jakaś akcja, że na Wysokim Bagnie chyba są jacyś uchodźcy i trzeba by tam pójść, zobaczyć i pomóc. Szybka akcja. Przyjechał po mnie jakoś przed 10:00. Byłem półprzytomny, bez śniadania. Dojechaliśmy na miejsce. On faktycznie dobrze znał ten las, bo bez tego byśmy pewnie tam nie trafili. Po drodze był straszny bałagan. Jakieś dokumenty, pozwolenia czasowe na pobyt, różne wizy, dziecięce pieluchy, ciuchy pozawieszane na kłodach i tym podobne. Znaleźliśmy nawet takie nożyce do przecinania płotu. Idąc do pineski, którą dostaliśmy, w pewnym momencie musieliśmy przejść przez przecinkę. Zauważyliśmy tam namiot wojskowych. Przeczołgaliśmy się kilkanaście metrów, zanim znowu byliśmy w lesie. W którymś momencie usłyszeliśmy kroki. Wydawało nam się, że idzie cały oddział, że nas znaleźli i mamy przejebane. Schowaliśmy się za kłodami, ale w którymś momencie stwierdziliśmy, że to nie ma sensu i że chowanie się nic nie da. Możemy przestraszyć wojaków i będzie tylko gorzej. Wyszliśmy im więc naprzeciw i okazało się, że to była grupa uchodźców. Prowadził ich człowiek w arafatce. Miał na twarzy różne blizny i białe oko. Wyglądał przerażająco.
Wtedy pierwszy raz widziałem takiego fajnego iPhone'a z trzema kamerami z tyłu. Facet pokazywał na ekranie mapę i pytał, którędy mają iść. To nie była ta grupa, do której szliśmy, tylko jacyś inni ludzie. Oni też pytali nas o wodę i jedzenie, ale grzecznie im odmówiliśmy, mówiąc, że idziemy do bardziej potrzebującej grupy. Żeby tam dojść, musieliśmy się przebić jeszcze przez jakieś rozlewisko i trochę podmokły teren. Byliśmy już tak brudni, że było nam wszystko jedno. Gdy dotarliśmy na miejsce, okazało się, że jest to tylko kilka metrów od płotu granicznego. W zasadzie ich obozowisko było w pewnym sensie oparte o płot. Widoczność była bardzo dobra i było widać, że po białoruskiej stronie jest sporo grup uchodźczych, którzy przechodzili przez wyrwę w płocie na polską stronę. W czasie, gdy tam byliśmy, przewinęło się z 50 osób. Stał tam też białoruski strażnik z karabinem i spokojnie patrzył na to wszystko. Polską i białoruską stronę dzielił tylko taki leśny płotek, jakim odgradza się młodniki. Taki cienki drut, co i przegryźć można. Wzdłuż płotu nie było pasa zaoranej ziemi ani wyciętych drzew. Dopiero później zdaliśmy sobie sprawę, że być może przecinka, przez którą czołgaliśmy się chwilę wcześniej, mogła być już granicą. Strasznie nas to stresowało, dlatego chcieliśmy zabrać ratowanych ludzi w głąb Polski, żeby mieć pewność, że nie jesteśmy na Białorusi. Do końca nie byliśmy pewni, czy płot wyznaczał granicę. To był strasznie trudny teren. Nie każdy miał szansę tam dotrzeć. Jedyna rodzina, którą widzieliśmy, to była ta, którą ratowaliśmy. Obok nich była taka wielka dziura w płocie, przez którą widać było, że przechodzili wcześniej ludzie. Płotek dochodził aż do samej rzeki i widać też było, że uchodźcy również omijali go przez wodę. Płot był trochę zniszczony i miał powyrywane słupki. Granica na bagnach jest bardzo umowna i nie wiadomo, w którym miejscu dokładnie zaczyna się Białoruś. Chcieliśmy przenieść tych ludzi kawałek dalej, żeby nikt nam nie zarzucił, że zabieramy ich z Białorusi. Gdy przyszliśmy, wszyscy byli w fatalnym stanie i leżeli na ziemi. Tam był jeden wielki syf. Błota co niemiara, mokro i zimno. Nie było nawet miejsca ogniskowego. Były tam rozwalone puszki po jedzeniu, a małe rajstopy suszyły się gdzieś na drzewie. Oni wszyscy spali w namiocie, który nie miał stelaża. Po prostu leżał na tych ludziach. W środku były porozwalane śpiwory i buty. Pierwszy wyszedł młody chłopak, który zauważył nas i chciał zobaczyć, co się dzieje. Usłyszał, że mówimy po angielsku, więc zawołał swoją siostrę. Spojrzałem na jego stopy i wyglądało to okropnie. Co ci to przypominało? Zapytałem z zaciekawieniem. Wyglądał jak jakiś hobbit. Wtedy pierwszy raz się spotkałem z odmrożonymi stopami. Sine od spodu, odparzenia i spuchnięte tak, że nie da się już butów wsadzić. W międzyczasie wyszła jego siostra. Powiedzieliśmy, że musimy ich przenieść dalej, w głąb Polski. Najpierw chcieliśmy poprowadzić tego chłopaka. Po kilku metrach zobaczyłem, że on nie jest w stanie tymi stopami stawiać kolejnych kroków i nie może przejść przez konar. Wziąłem go na plecy i zaniosłem ze 100-200 metrów. Tam go przebrałem szybko w suche ciuchy i owinąłem kocem NRC.
Następnie wzięliśmy matkę. Ona mogła iść na własnych nogach, więc wzięliśmy ją pod pachę. Położyłem ich we dwójkę w jednym miejscu. W tym czasie Piotrek wziął ojca z córką i przyprowadził ich do tego samego miejsca. Wróciłem jeszcze sprawdzić, czy nie zostawili dokumentów albo innych ważnych rzeczy. W tym czasie ten białoruski strażnik z karabinem zawieszonym na ramieniu stał przy płocie i patrzył się na mnie. Nie bałeś się? Pytam, zdając sobie sprawę, że nie ma to większego znaczenia w całej historii. Mieliśmy ludzi do uratowania. Strażnik nie sprawiał wrażenia, jakby miał złe intencje. Zastanawialiśmy się, co z nimi zrobić. Chłopak ze względu na stopy nadawał się ewidentnie do szpitala. Ojciec do nas ciągle coś przemawiał, ale trochę go bagatelizowaliśmy, bo był w najlepszej kondycji. W końcu córka do nas powiedziała po angielsku, że jest jeszcze jedno dziecko. Mocno się zdziwiliśmy, bo byliśmy przekonani, że tam już nikogo nie było. Cofnęliśmy się we dwójkę do zaaranżowanego obozowiska, żeby jeszcze raz zobaczyć, czy ktoś tam jest. Klepaliśmy ten namiot z góry, żeby wyczuć, czy ktoś jest w środku. Tam było pełno jakichś mokrych spodni, śpiworów i innych rzeczy w kołtunie różnych szmat. To ma taki specyficzny zapach błota, siarki, potu i dymu z ogniska. Dla pewności odchyliłem jeszcze ten namiot i zobaczyłem długie, falowane włosy. Odgrzebałem dalej i zobaczyłem sine dziecko z wywalonymi do tyłu oczami i widocznymi białkami. Do dziś ten obraz jest ze mną. Emil ścisza głos i głęboko się zamyśla. Jaki dokładnie obraz jest z tobą? Próbuję się dowiedzieć, czując spory dyskomfort w wyciąganiu od Emila nieprzepracowanej traumy sprzed kilku miesięcy. Widok martwego kilkuletniego dziecka. Sine usta, cała blada i nieprzytomna. W tym momencie pojawił się nagły przypływ stresu i jakiś nieopisany skurcz, że aż mi się chciało wymiotować. W popłochu chwyciłem ją za włosy i ją stamtąd wyszarpałem. Moim zdaniem ona wtedy nie oddychała i nie wykazywała oznak życia. Posadziliśmy ją i zaczęliśmy trząść, żeby zobaczyć, czy w ogóle żyje. Z początku zaczęła tylko pojękiwać i po chwili zaczęła się niewyraźnie odzywać. Oparła się na rękach i zaczęła rozglądać się za mamą. Dla nas to była totalna ulga. Włączyła nam się jakaś nieopisana empatia. Przez chwilę miałem wrażenie, że to jest moje własne dziecko. Zabraliśmy ją bliżej do rodziców. Dziewczynka co chwilę mdlała, było z nią źle cały czas, ale miała gorsze i lepsze momenty. Przebraliśmy ją i owinęliśmy kocami. Dziwne było to, że jej ojciec w którymś momencie zerwał z niej jeden z tych koców i owinął sobie nim stopy. Strasznie nas to zabolało. Położyliśmy obok całą stertę koców, więc mógł sobie stamtąd wziąć jeden, a jednak zerwał z córki. Co chwilę jeszcze łączył się z kimś na WhatsAppie i strasznie głośno dyskutował po arabsku. Próbowaliśmy się skontaktować ze Svenem, czyli z numerem alarmowym przygranicznych aktywistów, a on nam ciągle w tym przeszkadzał. Uzgodniliśmy, że Piotrek weźmie ojca i tę córkę, która mówi po angielsku, żeby ich odciągnąć jeszcze kawałek dalej, a ja zadzwonię po Straż Graniczną, żeby pomogli wyciągnąć noszami tych w najgorszym stanie.
Nie byłbym sam w stanie przenieść ich przez bagno. Matka była w gorszym stanie niż ojciec, a poza tym musiała zostać z małymi dziećmi. Rozdzielanie rodzin jest zawsze najgorsze. Dużo jest przy tym emocji. Z biegiem czasu nauczyliśmy się, że trzeba to załatwiać szybko. Mówisz, kto gdzie teraz pójdzie i zabierasz ich. Inaczej będzie dramat i niepotrzebne przeciąganie w czasie. W trakcie całej operacji dookoła był spory ruch. W oddali widać było grupy uchodźców przechodzących przez granicę. W którymś momencie jakiś człowiek zaplątał się w przygraniczny płotek i krzyczał, żeby mu pomóc. Nie miałem już jednak energii na zajmowanie się kolejną osobą. Gdy rano wychodziliśmy do lasu, umówiliśmy się z kolegą Radkiem, że jak nie będziemy się odzywali przez 3 godziny, to on zacznie nas szukać. Przez cały dzień nie miałem zasięgu. Żeby złapać zasięg i zadzwonić do Straży Granicznej, wspiąłem się na stary świerk. Próbowałem się połączyć kilka razy, lecz nie odbierali. Dopiero za trzecim razem się udało. Dzień dobry, nazywam się Emil Kaczorowski, potrzebuję zabrać z Wysokiego Bagna do szpitala trójkę ludzi, w tym nieprzytomne dziecko, drugie z odmrożeniami i ich matkę. Strażnik odpowiedział spokojnym głosem. O, pan Emil, my już tam dzisiaj byliśmy i szukaliśmy. Nie ma szans, żebyśmy tam przyjechali jeszcze raz. Jak pan ich wyciągnie do utwardzonej drogi, to moglibyśmy przyjechać. Na tym rozmowa się zakończyła. Było już około 16:00. Nagle słyszę z oddali: Emil, Emil! Okazało się, że idą znajomi. Piotrek, gdy złapał zasięg, powiadomił ich, że jest źle. Stanęli na wysokości zadania, zebrali grupę i przyszli do nas. W całą operację było zaangażowanych około 14 osób. Radek szedł z 2 lub 3 osobami. Podjęliśmy decyzję, że ja już się odłączę i pójdę do domu, a reszta się zajmie uchodźcami. Wzięliśmy tą dziewczynkę noszami do drogi, a reszta miała czekać, aż Radek wróci i się zmienią, żeby wynieść kolejną osobę. Ja w tym czasie poczekam na drodze z dziewczynką i będę ją zagadywał, a jak będzie już komplet, to oni ich zabiorą do szpitala. I pójdę już do domu. Gdy czekaliśmy na resztę grupy, w którymś momencie przez chmury i drzewa wyłoniło się słońce, które ją ogrzało. Zauważalnie zaczęło się jej robić lepiej. Na twarzy Emila widać pewnego rodzaju ulgę, gdy wraca myślami do tej chwili. Przyjechali strażnicy graniczni z pogotowiem? Staram się kontynuować historię, trzymając się chronologii. Oczywiście, że nie. Mimo przeniesienia całej grupy do drogi i ponownego zawiadomienia Straż Graniczna znowu nie przyjechała. Kolejni aktywiści przyjechali 2 cywilnymi samochodami. Do jednego załadowaliśmy matkę z córką, a do drugiego chłopca. Karetka była już zamówiona pod ośrodek zdrowia w Białowieży. Gdy przyjechaliśmy na miejsce, było tam już spore poruszenie. Stało 4 policjantów i karetka z załogą. Byliśmy już tak zmęczeni, że nie mieliśmy siły, żeby wyciągnąć matkę z samochodu. Wydarłem się na policjantów w bardzo wulgarny sposób, a oni faktycznie się zreflektowali i pomogli przenieść kobietę do innego samochodu. Mniej więcej wtedy przypomniałem sobie, że w miejscu, gdzie na samym początku przenieśliśmy uchodźców, zostawiłem wszystkie swoje rzeczy. Dokumenty, aparat, ogólnie cały plecak.
Strasznie się tym przejąłem, więc poprosiłem kierowcę jednego z samochodów, żeby mnie odwiózł z powrotem w tamto miejsce. Na szczęście człowiek z IBS-u zabrał już wszystkie rzeczy i czekał z nimi przy mostku nad Narewką. Byłem blady i śmierdzący po całym dniu akcji. Nie miałem nawet siły na gest uśmiechu w ramach podziękowania. I wtedy w końcu mogłeś iść do domu? Dopytuję, licząc, że to koniec historii. W międzyczasie na Wysokie Bagno przyjechała policja. Zainteresowali się nami, kontynuuje Emil. Kto pierwszy zadzwonił? Kto pierwszy zadzwonił? Pyta mnie policjant. Nie wiem, nie mam pojęcia, odpowiedziałem mu. Kto do ciebie zadzwonił? Pytał policjant więc kolega. Do mnie dzwonił jakiś tam Mirek, słyszy w odpowiedzi. Ja w sumie przyszedłem, bo inni też szli, to chciałem im towarzyszyć, mówi facet z IBS-u. Emil opowiada dalej, że zapanował chaos. Wszyscy zostali spisani, policjanci pojechali sobie i wtedy dopiero był czas na to, żeby przepakować plecak. Stwierdziłem, że pierdolę to wszystko, muszę się zrelaksować, idę sobie z buta do domu, oświadczył Emil. Tam byli jeszcze inni ludzie. Ada, Igor, kierownik Ady. W razie potrzeby Radek mi zostawił taką dużą sakwę medyczną. Przeszliśmy może z 20 metrów i nagle wyskakuje z krzaków znajoma z Białowieży. Chodźcie, trzeba nam pomóc. Pomyślałem, ja pierdolę, co tu się dzieje? Emil relacjonuje kres swoich możliwości percepcyjnych tego dnia. Weszliśmy w krzaki w stronę granicy. Wcale nie głęboko, może ze 20 metrów. Patrzymy, a tam siedzi grupa ludzi. Poszliśmy dalej. Za konarem druga grupa ludzi. Chaos totalny, nic nie dało się ogarnąć. Dziewczyny biegały i coś próbowały załatwiać. Nagle ktoś powiedział, że coś się dzieje z nogą, że trzeba opatrzyć nogę. Popatrzyłem, a tu nagle ten ojciec z córką, co im wcześniej pomagaliśmy, są w tej grupie. Zapytałem więc, czy to on wzywał pomocy do nogi. On na to, że tak, że potrzebuje pomocy. Pokazał mi nogę, a tam były poparzenia od pokrzywy. Trochę mu owinąłem bandażem i popsikałem okteniseptem, żeby go uspokoić. Strasznie mnie to wtedy jakoś uderzyło. Byłem okropnie zmęczony po całym dniu bez śniadania i po nocce w hotelu. Po całej operacji ratowania ludzi i wzywania służb nagle mi facet wchodzi w pokrzywę i wymaga pomocy. Już się zbierałem do wyjścia. Spojrzałem, a tam siedzi cicho i pokornie kobieta i trzyma się za nogę. Pomyślałem, że może o tę nogę chodziło od początku. Podszedłem zapytać, czy może jej pomóc. Ona potwierdziła, mówi, że tak, że boli ją noga. Miała leginsy. Wymacałem, że coś faktycznie jest z tą nogą nie tak. Rozciąłem jej getry, a noga była tak spuchnięta, że dwa razy taka jak moja. Kolano było totalnie zdeformowane, a kość wystawała przez rozciętą skórę na wierzch. Wszystko było we krwi i w jakiejś fioletowej mazi. Wyglądało, jakby ktoś tam nasrał, zabełtał kijem, potem to opluł i jeszcze zawinął w papier toaletowy. Złamanie otwarte w kolanie, a stopa odkręcona w bok. Od razu wiedziałem, że ona nie może tam zostać i że ją też trzeba będzie zabrać do szpitala. Poszliśmy z Adą na bok zrobić kulę z gałęzi. Wyciągnąłem nóż, wbijam go w gałąź, żeby ją przygotować i nagle patrzę, a ta babka spierdala z bezwładną nogą.
W międzyczasie ktoś z naszych jej wytłumaczył, jak będzie wyglądała procedura, że trzeba podpisać pełnomocnictwo i że nie wiadomo, kiedy wróci. Jak pojedzie z rodziną, to na pewno ich wypchną na drut. Ją też może po wypisaniu ze szpitala wypchną. Ona się potwornie przestraszyła i zaczęła uciekać z tą złamaną nogą. Wkurwiłem się strasznie, rzuciłem te patyki na boki i stwierdziłem, że pierdolę, nie będę im już tu więcej pomagał. Chwilę wcześniej byłem nawet gotowy zadzwonić jeszcze raz po chłopaków i poświęcić się dla kolejnej akcji, a ona z pozostałą częścią grupy mi po prostu uciekła. Sporo miałeś przygód jednego dnia, staram się jakoś podtrzymać go na duchu. To jeszcze nie wszystko, mówi. Wracaliśmy już do domu, czerwonym szlakiem na północ i nagle przed nami jest taki obrazek. Na środku drogi leży różowy śpiwór, dookoła biegają dzieci, a w śpiworze jest zawinięta kobieta, która ryczy. Podchodzimy do niej zapytać, czy potrzeba pomocy. Z bliska zobaczyłem, że ma długie tipsy, doklejone rzęsy, markowe ciuchy, a makijaż ma cały rozmazany od łez spływających po policzkach. Dzieciaki też były poubierane elegancko, w różowiutkie stroje. Nagle z krzaków wyszedł blisko wschodniej urody postawny koleś. Świetnie ubrany, wymodelowana broda, pachnący. Patrzyłem się na nich i nie wierzyłem. Chyba przyszli prosto z samolotu. Powiedzieliśmy im, że nic nie mamy już dla nich, bo wszystko oddaliśmy poprzednim uchodźcom. Oni nas poprosili, żebyśmy im zamówili taksówkę do Berlina. My im tłumaczymy, że to tak nie działa. Koleś zapytał, jak się poruszać po lesie, więc mu powiedzieliśmy, żeby teraz poczekali do zmroku, poruszali się tylko po ciemku, żeby nie wybierali dróg i raczej omijali wioski. Powiedzieliśmy, że jak potrzebują pomocy, to muszą kontaktować się ze Svenem, po czym daliśmy mu odpowiedni numer telefonu. Zanim odeszliśmy, pomyśleliśmy, że warto ich nagrać z paszportem, żeby powiedzieli, gdzie są i że chcą ubiegać się o ochronę międzynarodową w Polsce i tak dalej. Ada stanęła więc z telefonem, a koleś mówi do obiektywu. Thank you, Sven, thank you everywhere. Mało nie parsknąłem ze śmiechu i pomyślałem, co tu się dzieje? Ja pierdolę, jaki chory klimat. Na dobre uspokoiłem się dopiero w momencie, gdy gdzieś na Facebooku zobaczyłem zdjęcie tej dziewczynki ze szpitala z opisem, że została uratowana. Czuła się już dobrze i nabrała kolorów, kończy swoją opowieść Emil, zwalniając i zamyślając się głęboko.